Dostaliśmy za zadanie okleić talerz.
Zrobimy to folią do oklejania samochodów.
Ja jestem Werka.
A ja jestem Tomek. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Talerz za 5 zł. Okleimy go folią wartą zdecydowanie więcej. Może będzie ciekawszy, może będzie bardziej bezużyteczny niż jest.
Pytanie też brzmi, czy się będzie trzymało.
No, czy da się to w ogóle zrobić? No bo jak się nie przyklei do tego nic, to nic.
To nic. Will it Wrap polega na tym, że oklejamy rzeczy, na które byś pewnie nie wpadł, żeby je okleić.
Na przykład talerz.
Na przykład talerz. Pomyślałam sobie tak. Skoro idzie grudzień, idą święta, to zrobię tu choinki.
A, dobre!
No nie?
No. Mamy złoty kolor w ogóle?
Spoko. Mamy brokatowy.
No i będzie. Nagroda w konkursie kucharskim.
Dobra.
Widzicie, folie samoprzylepne takie do oklejania samochodów mają różne kolory. Tu mamy takie całe pudło takich ścinek. Z uwagi na to, że na co dzień zajmujemy się oklejaniem aut, mamy tego mnóstwo.
Mnóstwo.
Nawet jakieś takie karbony i inne rzeczy. Więc to, co zostaje, próbujemy tym rozwikłać nurtujące Was wszystkich pytanie, czy da się to okleić?
Dokładnie. Na razie ja próbuję pozbyć się...
No i schodzi. I zeszło.
Oczywiście wszystkie przedmioty, zanim zaczniemy oklejać, musimy odtłuścić. My używamy cleanera, ale tak naprawdę możesz użyć benzyny ekstrakcyjnej, na przykład denaturatu.
Co bądź. Tak, denaturatu. Potem już z denaturatu, jak się zostanie, przesączyć go przez chlebek. To żule tak robią.
Aha. <laughs> Okej. O, w ogóle, możesz teraz dokończyć swój kawał, który powiedzieć.
Aha, to jest akurat takie o jedzeniu, więc pasuje. Jak sprawić, żeby dzieci w Afryce nie chodziły głodne?
Nie chodziły głodne.
Poucinać im nóżki. Dobre, nie?
Dobra, ale tak naprawdę
Mega smutne.
czarny humor, no.
No, jak talerz.
<laughs> Jak talerz.
Mam jeszcze drugi.
Dajesz.
Dlaczego Michael Jackson nie huśta się na huśtawce?
Nie wiem, bo...
Bo nie żyje.
Boże drogi. Ej, sam taki czarny humor. Co jest nie?
Okej, dociąłem sobie kawałek folii. Taki mniej więcej jak ten talerz. To już reszty chyba nie będę potrzebował, więc ją po prostu schowam.
No mów se, mów, ja se jeszcze to pogrzę.
<laughs> Bo chuj, przecież wiem, że nie masz zielonego.
A może to jednak jest?
O, ładny.
O, dobra. <laughs> Ja się popatrzę.
No. Dobra, tak czy inaczej.
O, ta folia już chyba długo.
Dasz radę, że się pogrzejesz i tyle. No. To choinkę to wytniesz z tego.
Pogłaszczę.
Wracając do tematu. To wywalamy ten papier, bo to nam jest niepotrzebne. Możecie sobie z tego zrobić podpałkę do pieca. Nie róbcie.
A czemu nie róbcie?
No bo on jest nawoskowany i się pali tak, że...
Czarny. A ty tym palisz w piecu?
Nie.
W pompie cię.
Ja mam pompę.
<laughs> I cała pompa u Werki ponapycha na papierze.
Jezus.
I tam wszyscy tylko do Weroniki. Werka, zimno w chałupie, <laughs> idź do pompy.
Dobre, dobre.
Ale tam się już więcej nie zmieści. A w chałupie zimno. Uff, prawie się popłakałem.
A że tak cały robisz. Uf, fiu, fiu.
No przecież to będzie złoty talerz teraz z numerem 1 na środeczku. I teraz zrobiłem tutaj takiego bębenka. Nie, jest bębenek jak trala się patrzy. Bum, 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 bum. I przydałoby się to tam wcisnąć, ale z racji tego, że po pierwsze, primo, jak nacisnę, to mi się robi balon i to powietrze nie chce wyjść, to muszę zrobić taki wylot powietrza tutaj, op, żeby to powietrze miało gdzie uciekać. Wychodzi? Tu. Tu będzie wychodziło tą dziurą. A dwa, przetnij stół. Przecięłaś stół.
Wybaczy mi, no. Muszę mocno.
No i następnego sezonu już nie będzie, bo nie będzie na czym robić. A dwa, folia
Ja pierdolę.
jak się ją podgrzeje, to jest bardziej elastyczna, prawda?
Ej, dzisiaj coś się humor trzyma. Tak, no.
No, przez dowcip dobry powiedziałem.
Chyba.
Chyba dobry. To był najlepszy dowcip.
Twój. <laughs> Jakie riposty normalnie.
Tak czy inaczej. Wracając do rzeczy ważnych. Nie tak jak twoje. To... <laughs> Pada ps.
What the fuck?
I teraz tak. Tu muszę podgrzać, bo to mi się nie chce... O, trochę się rozciągnęło, ale tak nie bardzo. Jak trochę to podgrzeję, to folia się zrobi taka bardziej elastyczna i będzie się lepiej rozciągała. Grzeję, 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 grzeję. I teraz czymś, co by mi ładnie śmigało po talerzu, tu mam dalej otwarte, sobie ją po prostu
Tłumaczysz jak dzieciom.
prasowuję.
Wii!
Przecież oni tego nigdy nie robili. Który z tych, co tam siedzą, kiedyś oklejał talerz? Nikt tego nie robi. Tylko my sprawdzamy, że to się da. I jak widać się da, bo się przykleja. No i podgrzałem i teraz sobie to tu wklejam wszędzie cały, tak? Pamiętam, że mam dziurkę dalej otwartą.
Ej, ja chyba odpuszczę sobie robienie małych choinecek.
Przecież byś to na talerz nakleiła. O, to dobra jest.
No, by jeszcze będą bombki może.
Aha.
Maybe.
To chyba zniknie. Tak czy inaczej, wracając szybko do talerza złotego, to tutaj mam dalej dziurkę, tutaj mi zostało dalej napięte. Jeszcze sobie podgrzeję, bo mi trochę wyschło. Znaczy wystygło. I teraz sobie tu wypycham całość.
Oczywiście.
Wypycham, wypycham, wypycham. Wypycham, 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 aż i wypycham w kierunku mojej, tak, zgadliście, dziurki.
Kto pytał?
Już są chłonni wiedzy. Widzisz, jak tam siedzą i jedzą kotleta i patrzą. Wcinać, wcinać dalej, będę tłumaczył dalej.
Pierwsza choinka.
I sobie jadę dalej. A dlaczego?
Ale ładne!
No. A dlaczego używam szmatki, może zapytacie? Któryś na pewno nas zapyta. Czemu to robisz szmatką, a nie palcem?
Czemu to robisz szmatką?
No właśnie, bo palec się nie ślizga. Chyba że to się ślizga, ale to jest mniejsze.
No chyba, że...
A tak to mam szmatkę, szmatka jest taka i się ślizga. Jak już tu mam, to sobie obetnę. Nożyks, ostry nożyks. O, to bąbel. Ostry nożyks. Tu sobie zaczynam i jadę. Wygląda, wiesz jak co? Jak są te eko sztućce kukurydziane.
Ono?
A, czyli z ceramicznego talerza zrobiłem kukurydziany talerz.
Dlaczego mi się to nie przycięło?
Co mi się kojarzy z kulinariami? To co, bo tniesz? Bo tniesz po stole, zamiast ciąć po talerzu. Patrz, przecież talerz się nie porysuje. To jest talerz. Tylko nie wiem, co jak kulinarny konkurs.
Co będziesz robił?
To co, parówkę?
<laughs> Gwiazdkę Michelin.
Jedynkę? Dobrze, no to przystąpmy do wycinania jedynki. Mam kawałek foliki.
No ja mam dwie choinki.
I tyle?
Masz kawałek foliki, a ja mam dwie choinki. Jakie gra słów? Normalnie.
Świetnie.
Świetnie.
Będę ps, siup, siup. Tu będzie nóżka, siup. Tu będzie w dół nóżka, siup. Siup, siup, siup. Prościutko, prościutko, panie Tomaszu, prościutko. Siup. Na moje oko tu będzie jedynka wycięta taka, że
Że dwójka nie siada, tak?
dwójka nie siada. Że kupa?
Posze.
Jesteś obrzydliwa. Patrzcie, jaka jedyna. Pa. Pa. Numer one. Numbero uno. Ciap.
Ja robię bombkę.
I bombki.
Co? Wykorzystam swoją...
No i co? <laughs> Ale nie. Pa, pa. Proszę, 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 proszę. Dziękuję, dziękuję. No, widzicie? Prosty sposób. Bierzecie talerzen, okleić folię, na to wyciąć z kawałka jedynkę i już jest złoty talerz jako nagroda numer 1 w konkursie na najlepszego pieroga. Złoty talerz.
Takie prawie kółko, no.
No dobra, kółko.
Jakie wielkie. Chciałam jeszcze większą.
Aha, myślę, że to na choinkę przykleisz.
No nie no. Wiesz, jak to mi wygląda?
No jak talerz. A jak talerz?
Takie
Elfa tu dorysuje, będzie miał wetknięte choinki w uszy.
słuchawki i że muzyczka tu idzie. Nie wiem. Dobra.
Świetnie, naprawdę jest dobre, naprawdę dobre. Ja sobie tylko parówkę dorobię. Jaki kolor ma parówka?
<laughs> Pomyślałam o czymś, ale tego nie powiem.
Zielonej parówki nie zrobię, ale może być złota taka, to też jest taki złoty odcień. Dobra, zobaczmy, czy to masz da radę znaczy zrobić kiełbasę.
<laughs> Dlaczego?
Ręcami wyciąć chodziło mi. Dobra, kiełbasa jest wycięta. Kiełbasę gdzie damy? Tu pod jedynką. O. Wygląda normalnie jak parówka. Nikt mi nie powie, że nie. Teraz kiełbaski mają na końcu takie, wiesz, takie pętełko.
Mhm. No czemu robienie kółek jest takie trudne?
Kiełbasa.
Zajebiste. Podoba mi się.
Jak nic, kiełbasa jak nic. Dobra, no mój talerz moim zdaniem jest gotowy. Coś ci pomóc, jakąś bombkę ci dorobić.
A możesz, bo ja myślę, żeby...
Nie wiem, choinkę. Bo widzę, że masz jakiś ambitny plan na ten talerz. Wiesz,
No chyba zbyt ambitny.
to zrobić ci takie złote bombki, pa. Ładne będą?
Mogą być, no.
No, to już. Patrz jak to masz nie kółka, pa. Proszę. Proszę. Ping.
Zrób 3 na tą i 3 na tą.
To 6?
Mhm. <laughs> Umiesz liczyć. Jej! Tylko tak ładnie rozstaw. Czy to takie małe?
No jak? Tu.
<laughs> Jak chyba lipnie to wygląda.
<laughs> No tak, żeś se wymyśliła na czarny talerz, na ci zieloną choinkę, no.
No bydzia, bydzia.
Następnym razem sobie wymyślisz inny talerz. Dobra, porządeczki trzeba zrobić. Szybkie podsumowanie.
Łyk kawy.
Nie mam kawy, bo mi nikt nie zrobił kawy.
Pytałam.
Nie słyszałem. Dobrze, reasumując, moim skromnym zdaniem talerze da się okleić, nawet powiedziałbym więcej, warto oklejać talerze. Są świetne jako nagroda, jak na przykład nie masz prezentu dla pomysł dla wujka.
A on lubi jeść. To mu dajesz prezent, w sensie talerz w choinki. On cię dalej, no on dalej tego nie lubi, on dalej ciebie też nie lubi, ale prezent był, prezent był.
Tylko żeby na tym nie jadł, bo zje z folią. Tak.
Inna sprawa, jak masz na przykład konkurs, dajmy na to jedzeniowy, może być motocyklowy. I gościowi chcesz dać jakiś solidny, porządny, twardy prezent. To bierzesz talerz, oklejasz go na złoto, na przykład tu jakąś, nie wiem, kosteczkę zrobić.
Talerz, oklejasz go w felgę.
Można jakąś oponkę błotkiem posmarować. Jedyneczka i proszę bardzo, trofeum jest jak malowane. Tylko ja bym wybrał inny kolor trochę tego złota, bo mój wygląda teraz jak ten kukurydziany widelec.
No, trochę tak.
No, więc ten złoty to taki akurat mi się nie siadł. Dobrze, kończymy ten oto piękny odcinek.
Tak, pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu i zostawcie komentarz, żebyśmy wiedzieli, że nasza seria z oklejania Wam się podoba.
Chillujcie razem z nami. Do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.
Hej!